Witamy w Madrycie o świcie. <laughs> Tak, tak. Idziemy na plac Mejor, tak to się nazywa. Ale w międzyczasie ee, chciałem wam powiedzieć, że jest godzina ósma i jest chłodno. Eee, ja chciałem w ogóle wyjść już o godzinie siódmej, przed siódmą. No ale było tak ciemno, że po prostu ee, nie było sensu. Nie było sensu. Dopiero zaczęło się przyjaśniać jakieś dwadzieścia minut temu. No to e, nogi za pas i lecimy, nie? To jest taka akcja, że przed wejściem do budynku musicie się zbadać temperaturę. To jest chyba budynek jakiegoś uniwersytetu albo szkoły. Także wszyscy gdzieś lecą na zajęcia lub e, do pracy. No a Baza do swojej przyjemnej ala pracy też idzie. Jest tam już ten placyk. Ja muszę was y, przeprosić, bo to jest Plaza Mayor, nie Mejor, bo tam y, w hiszpańskim J czyta się jako H, ale ja się pomyliłem, bo tam jest Y. Jest Mayor, Plaza Mayor. Dosłownie chwilę, dosłownie jeden moment od mojego hostelu znajduje się ten e, plac. To teraz jest uznawany za jeden z najpopularniejszych placów tutaj w Madrycie. Generalnie nie wiem, czy to dlatego, że mieszkamy tutaj blisko, mieszkam blisko tego placu. To pierwszą rzeczą, którą zaznaczył mi na mapce, którą wręczył mi e, gościu z recepcji, to zaznaczył właśnie mi e, ten plac. Ale <clears throat> kiedyś tutaj było targo, przepraszam, o kurde, targowisko. Tak, yy, jak Madryt jeszcze był taki malutki, malutki i to targowisko znajdowało się yy, poza yy, granicami miasta. Nie, nie był, yy, nie było to miejsce w ogóle yy, jakby w strukturach miasta. I w tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Filip drugi, król, postanowił przenieść stolicę do Madrytu, a z tego istniejącego targu.
E, postanowił uczynić, e, zbudować to właśnie takie miejsce do spotkań publicznych, czy też jakichś tam uroczystości. No i później jego następca i później jego następcy tego następcy e, rozbudowywali tutaj e, ten plac. E, wielu architektów było zatrudnionych, e, podejrzewam, że bardzo znanych do właśnie rozbudowy tego placu. Mm. No, jest tu przyjemnie. Niedaleko właśnie od placu znajduje się Pałac Królewski, do którego e, zmierzam jako punkt drugi. Ale mi się przytyło w tej Norwegii trochę. Powiem wam tak, jak wyjeżdżałem e, do Afryki, ważyłem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt chyba sześć kilogramów, to byłem pulpet mocny. Przyjechałem, e, to tam po jakichś pięciu dniach wszedłem na wagę w Norwegii. Ważyłem siedemdziesiąt osiem kilo, ale potem jak wszedłem na tą wagę, to miałem taki okres, że codziennie trochę czekolady, jakiś kebabik, więc y, widzę, że się ulałem, ale, ale wrócę do formy. <laughs> I w ogóle jak tak z dupy przyszedłem <clears throat> e, w inny temat, ale tutaj jest chyba posąg pewnie Filipa drugiego. Nie byłem tam jeszcze, zobaczymy, czy dobrze mówię. No, nie ma tutaj tabliczki, ale no podejrzewam, że jeżeli to był król, który yy, założył ten plac, to jest pomnik na jego cześć. No i my chyba wychodzimy którąś tam z kolei bramą. Wszystkie tutaj budynki są trzypiętrowe. A co się w nich znajduje? Cholercia. Nie wiem. Ale jest tu przyjemnie. Dobra, idziemy w stronę e, Pałacu Królewskiego, ale chciałem właśnie zauważyć, że fajne te budynki są tutaj. Architektura mega i takie różne e, dziwne wrzuty są. E, gdzieniegdzie można dostrzec. Idąc po prostu sobie tak zwykłą ulicą. Muszę wam powiedzieć, że od dłuższego czasu zauważyłem, e, że poranki są mega specyficzne. Zawsze kiedy wstaję i idę sobie pospacerować rano, jest taka dziwna aura, która jest niepowtarzalna. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale do tego powiedzmy jakaś kawa w jakiejś e, restauracji, e, czy po prostu jakieś śniadanko na mieście po prostu potrafi zrobić dzień na sto dwa.
I chciałem się z wami tym podzielić, ale najwidoczniej widzę albo słyszę, że nie umiem się tym podzielić, <laughs> więc może ktoś ma podobnie i umie to rozwinąć, a może nie trzeba tego rozwijać, ale jest git, jest dobrze. Zobaczcie ty, jakie oni tu mają wrzuty, ej. <laughs> Ty, koguta. No, grubo. Grubo tutaj wrzucają na ściany. Strasznie grubo. I doszliśmy, słuchajcie. Patrzcie, jaki ładny, reprezentacyjny budynek z osiemnastego wieku. I też y, zlecenie od Filipa, tylko już Filipa y, piątego Bourbona, a teraz y, podobno y, Filip szósty jest na tronie. E, taka ciekawostka. I generalnie ci królowie, którzy tutaj chyba w tych takich bardziej naszych czasach rządzili, to chyba nie chcieli mieszkać tutaj za bardzo w tym pałacu. A to dlatego, że można sobie wyobrazić w naszych czasach mieszkać w trzy i pół milionowym mieście, no mniej więcej trzy i pół miliona, e, w centrum miasta, e, być rodziną królewską i nie móc nawet sobie postać w oknie. No, także pewnie ludzie sobie cenią strasznie prywatność i nie chcą po prostu mieszkać e, na widelcu, że tak powiem. E, w tamtych czasach dawnych, no to pewnie pospólstwo tak zwane, e, wieśniacy nie mogli sobie podchodzić pod pałac i, i sobie żyć. I wtedy królowie i cały dwór mieli tutaj e, prywatność, a teraz nie ma prywatności. Teraz to są miejsca publiczne, które są naprawdę ładne i urocze. Wszędzie jakieś zakamarki, jakieś zagajniki. Można sobie posiedzieć. No, jednym słowem super. A my jesteśmy dopiero przed wejściem. Tu chyba nawet <clears throat> jest jakieś muzeum, do którego można wejść, ale otwarcie jest chyba dziesiątej albo jedenastej. A więc yy, no nie dla mnie. Jest yy, godzina zaraz dziewiąta u mnie. Muszę zrobić obchód i iść dalej. Bo jak wiecie, kręcę ten film i będę kręcił drugi i mam wylot do Meksyku, nie?
Także pewnie jak ja będę w Meksyku albo będę w samolocie, to to będzie publikowane. No ale co zrobicie, jak takie miasto jest, to trzeba nagrywać. Ile się da. Otwierają o godzinie dziesiątej. Nie można wejść. A wydaje mi się, że, że mogłoby być tam bardzo superancko. Niestety. Niestety godzina dziesiąta to chyba nie dla mnie, no chyba nie. Chociaż zobaczę, może się gdzieś tak pokręcę i wykręcę się tutaj koło dziesiątej. Nie obiecuję. A tuż za rogiem można zobaczyć prywatny kościół. Bo pałac mamy tutaj, po prawej stronie. Ale robi, robi fajne wrażenie, nie powiem. Jest ogromny. Można się tam przyjrzeć bardziej. I do tego fajne słońce pada nam, więc yy, też to robi swoją robotę. O, jakie ujęcia. Prawie że e, z, jakby z jakiegoś e, filmu dokumentalnego. <laughs> Oczywiście żartuję. Nigdy sam się nie propsuję. Uuu, kurde beleks, może do środka nie wejdziemy tego pałacu, ale jak tu się obeszło troszkę dookoła, no to można zobaczyć go z tej strony. Od środka, znaczy jakby jego dwór. E, piękny. Piękny domek króla. Bardzo super i sympatyczne miejsce, ale musimy się z niego zawijać. A to dlatego, że nie jadłem śniadania. A po drugie, słyszałem o takich miejscówkach, które nazywają się Museo del Jamo, Hamo. Museo, tak, bo Jamo się pisze, a Hamo e, od ham po e, angielsku, nie po polsku. Szynka. Muzeum Szynki. Dobra, Michał, nie kombinuj, bo zawsze przekombinowujesz. <laughs> e, dobra, i to jest Muzeum Szynki. E, a z tego, co mi wiadomo, no to e, właśnie Hiszpanie słyną właśnie z szynki. Bardzo lubię. Ostatnio też poznałem Hiszpanów w Gruzji i nawet wozili taką szynkę ze sobą i częstowali ludzi. E, także pójdziemy sobie teraz na taki em, degustacyjny Kącik kulinarny. No i mamy chwilę, moment z Bucisza do Muzeum Szynki. Tu musimy odbić w lewo i prosto. Po drodze można zaobserwować mały widok na miasto. Jakieś prześwietlenie straszne. Także znajdujemy się na górce, a Madryt też nie leży na płaskim. Wszędzie właśnie są góreczki, pagórki. Nie takie jak w Oslo w Norwegii, ale też nie tak jak u mnie w Piszu, że płasko. No, ale nie jest to jakiś punkt yy, z viewpointem, który robi takie wow, muszę tam iść. To już bardziej robi wow. I wszędzie są właśnie takie odnóżki tych uliczek. Bardzo mi się to podoba, bo ma to swój bardzo taki urok, który mnie przyciąga. Może to nie jest taka uliczka jak tutaj, ale takie uliczki jak tam widzicie, takie wąskie. Powiedzmy, że są właśnie główne uliczki i właśnie te odnóżki wszystkie tutaj. To jest bardzo fajne. To jest coś, co lubię. Doszedłem do tego miejsca, które nazywa się właśnie Muzeum Szynki, ale mam chyba mały problem, a mianowicie remont tutaj jakiś robią. Na szczęście mam farta, ponieważ aha, tutaj można kupić szynkę. A czy można usiąść sobie do restauracji? Można. Chyba można. A jednak muszę się ewakuować, bo tutaj tylko na wynos można brać. Bo panowie tam jednak e, robią ten salon, ale nic, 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 nic. Jest jeszcze parę innych takich saloników. E, ale one też się otwierają za niedługo. Pozytywnie zaskakuje mnie to miasto, ponieważ gdzie nie pójdę, gdzie nie przejdę, to co chwila właśnie jakiś placyk, jakieś miejsce, żeby sobie posiedzieć, żeby coś porobić. Eee, <clears throat> zobaczcie, tam już w prawo też jest jakieś fajne odbicie. Niestety Szynka musi poczekać jeszcze z jakąś godzinkę. E, niestety. Niech się otworzy, niech się otworzą jeszcze e, inne te muzea od godziny dziesiątej i będziemy e, to sobie e, kosztowali. Jak to mówią, z głodu jeszcze się nikt nie zesrał, więc e, nie ma tragedii. Kysz. Co tu mamy, co tu mamy? Okej, jest godzina dziesiąta. E, po dziesiątej nawet. A ja wracam na plac Major. Tam jest jedna z siedzib tego muzea. Pyk, pyk. Jesteśmy? Nie. To gdzie ja jestem? Myślałem, że, że to było wejście, ale też fajne miejsce. Nawet wręcz eleganckie. Dobra, jest tam. Jest plac. Także ponownie możecie zobaczyć razem ze mną plac Major. Ciekawe miejsce i Muzeum Szynki. To się tam znajduje. To nie jest takie Muzeum Szynki, że muzeum, tylko że po prostu taką nosi nazwę. Kurde, nie wiem, wkurzę się, jeżeli tam jest otwarcie od trzynastej, to się po prostu zdenerwuję. Tutaj otwierają o jedenastej. No, niestety. E, słuchajcie. Mm, zaproszę, zaproszę was e, do tej restauracji szynki, Muzeum Szynki i po prostu e, w następnym odcinku, który będę sobie kręcił za niedługo. A teraz e, pójdziemy zjeść jakieś czekoladki, bo też podobno warto. Widzicie, chciałem zawsze spróbować tych chocolate con churros. E, w sensie dostaję taką e, mm, czekoladę w filiżance i te precelki. I zamówiłem sobie to. cztery i pół euroska. No ale trzeba spróbować. Mm. Ten precelek bardzo dobry. Ale ta czekolada to jest budyń. Myślałem, że to będzie jakaś czekolada, czekolada. No, jak na cztery i pół euro, no to, e, to taki nie jestem do końca zadowolony. E, dodatkowo gościu tutaj mnie trochę peszy, e, co tutaj serwuje te rzeczy, bo się zapytał, co robię. Mówię, że nagrywam. A on mówi, dzisiaj to już ni-, nikomu się nie chce pracować, że nie, i tak dalej. Mówię, że to też jest praca taka, jakby nie, jakby nie było, nie? No i tak stoi tam, cały czas obserwuje, a ja tutaj jem i nagrywam. Em, Także precelek dobry, yy, czekoladę to wlał mi chyba budyń. Nie wiem, czy to tak ma być, ale wydaje mi się, że chyba nie. Tym samym e, słodkim akcentem porannym kończę e, tego porannego madrytowego szota. Tutaj pachnie strasznie fajnie, ładnie tą szyneczką. E, I co? Pora się e, pożegnać i pora zaprosić was na następny odcinek. Ale jeszcze mam kawałek do domu, więc e, pokażę wam, co tu się dzieje. Bo tędy jeszcze e, nie szedłem w ogóle. Także można jeszcze sobie troszeczkę poobserwować, popatrzeć, co tu się dzieje. Jesteśmy generalnie zaraz obok placu Major. Ten plac jest właśnie za tymi budynkami. Nie no kurczę. Francja, elegancja. Jakby nie było. Ciekawe rzeczy tutaj są. Jest trochę murali w mieście. Nie za dużo. Najlepszy, jaki e, udało mi się zobaczyć, to jest e, kogut. Mural z kogutem. No, e, tak <clears throat> mocne słońce mówi nam, że e, poranek się kończy, a zaczyna się wczesne popołudnie, bo takie bardzo wczesne. A tym samym pora kończyć. Dziękuję wam, że byliście, że oglądaliście, że daliście łapkę w ciemno, bo niektórzy przed oglądaniem już dają łapkę w górę. Za komentarze. Bardzo mi miło. E, sprawiacie mi naprawdę olbrzymią radość e, tymi wszystkimi e, gestami, jakimi są e, lajki i komentarze. E, bardzo mi się to podoba i dziękuję. I życzę zdrowia i zapraszam na następny odcinek. I generalnie, nie? Żeby było dobrze. Także żegnam się z wami, lecę do domku. Ostatni wrzucik z tego, co tutaj się dzieje wokół mnie. Eee, no, a jeszcze będzie jeden odcinek. Jeszcze jeden odcinek z tego pięknego hiszpańskiego miasta, jakim jest Madryt. Zapraszam jutro.